To jest Nissan Juke pierwszej generacji, crossover o kontrowersyjnym wyglądzie, który mimo wszystko bardzo dobrze się sprzedawał przez 9 lat, doczekał się kolejnej generacji, no i można spotkać tego sporo zarówno w ogłoszeniach, jak i na ulicach. Pomimo tego, że wiele osób go krytykuje i nazywa japońską multiplą, to jest kilka rzeczy, w których może nas pozytywnie zaskoczyć. Jakich? Zostańcie z nami do końca, żeby się dowiedzieć wszystkiego o typowych usterkach, dostępnych silnikach, wyposażeniu, praktyczności czy właściwościach jezdnych. Ja jestem Marcin Domagała i zapraszam Was na kolejny test otomoto TV. Nie jesteś jeszcze subskrybentem otomoto TV? Zmień to i nie przegap kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Zapraszamy także do Funkiel Grupy na Facebooku, gdzie pomagamy sobie z usterkami samochodów, wspieramy się w zakupie i sprzedaży oraz dzielimy doświadczeniami. Link w opisie. Nissan Juke został zaprezentowany po raz pierwszy w 2009 jako model koncepcyjny pod nazwą Quasana. Podobno miał być inspirowany czy stylizowany na 370Z. Co do tego nie jestem pewien, ale trzeba Nissanowi pogratulować odwagi, bo praktycznie przenieśli go żywcem z targów do salonów sprzedaży. Ten SUV segmentu B, którego dzisiaj nazwalibyśmy crossoverem, pojawił się na rynku w 2010 i był sprzedawany aż do 2019. Po drodze przeszedł jeden delikatny lifting w 2014. Wnętrze nie jest tak bardzo odjechane, ale nadal pełne ciekawych kształtów i rozwiązań. Na przykład ten panel na środku, którego kolor można było zmieniać, podobno jest zainspirowany bakiem motocyklowym. No i to tylko udowadnia, że projektanci mają dostęp do lepszych dostawców. To znaczy większą fantazję oczywiście chciałem powiedzieć. Tutaj natomiast panują krągłości, na środku takie niemal jajko wykończone piano black. Materiały, choć jest to wysoka wersja wyposażenia, no to wszędzie twarde. Na szczęście elementy są solidnie spasowane i nic tutaj nie trzeszczy. A zużycia jakoś specjalnie tutaj nie widać, ale z drugiej strony nasz egzemplarz ma zaledwie 70 tysięcy kilometrów przebiegu. Na górze deski rozdzielczej dobrze wyeksponowany przycisk od świateł awaryjnych, a pod spodem na tym panelu Piano Black znajdziemy m.in. system multimedialny. Wygląda on na prosty, a rozmiar oraz rozdzielczość ekranu zdradzają jego wiek, ale nie można się do niego przyczepić, ponieważ działa sensownie i poprawnie. Możemy posłuchać tutaj muzyki z radia, z płyt CD oraz poprzez złącze AUX. Mamy także możliwość sparowania telefonu przez Bluetooth.
i nawigację. Całość jest logicznie poukładana, łatwo się w tym odnaleźć. Jest jeszcze jedno ustawienie, które chciałbym Wam pokazać. Otóż możemy zdecydować, jak będzie działać to pokrętło, to znaczy zmienić kierunek przewijania. Zaskakujące, ale przydatne. Tutaj po bokach mamy kratki nawiewu, których niestety nie można całkowicie zamknąć. Pod spodem mamy bardzo interesujący panel. Niby jest on do obsługi klimatyzacji. Na środku kolorowy wyświetlacz, kilka przycisków oraz dwa pokrętła. Ale jak wciśniemy D-Mode, to zmieniają się zarówno przyciski, jak i to, co na ekranie. Wtedy możemy zmienić tryb jazdy, dostajemy informację, na co ta zmiana wpływa, a na wyświetlaczu prezentowany jest w czasie rzeczywistym moment obrotowy oraz stopień naładowania akumulatora. Mało tego, możemy wejść w szczegółowe ustawienia tegoż ekranu albo zobaczyć na nim przeciążenie, tak zwane G-force. No po prostu zrobiło to na mnie ogromne wrażenie i myślę, że moglibyśmy tym kogoś zaskoczyć, czy nawet zaimponować naszemu pasażerowi. Dalej mamy port USB oraz AUX, tutaj gniazdo zapalniczki, no i taką skromniutką półeczkę, niestety jest ona totalnie niepraktyczna, telefon się tutaj nie utrzyma nawet kilku sekund, pieniążki czy inne drobnostki, no wszystko nam stąd po prostu pozjeżdża na dowolnym zakręcie. Dźwignia automatycznej skrzyni biegów jest trochę długa, duża, mogłaby być mniejsza, ale ładna, estetyczna, no i używa się tego niezwykle wygodnie. Tutaj na środku mamy dwa uchwyty na kubki. Poproszę teraz nasz kubek testowy. No i test jak najbardziej zdany. Nie ma tutaj co prawda regulacji rozmiaru, ale uchwyty są na tyle głębokie, że na pewno nam napój stąd nie wypadnie. Jak zauważyliście, podniosłem podłokietnik. Tutaj pod nim ukryte są przyciski do podgrzewania foteli. Jest to dwustopniowe. Trochę dziwna lokalizacja. Jeśli byśmy o tym nie wiedzieli, no to pewnie trudno będzie to odnaleźć. Podłokietnik nie jest regulowany, ale jest bardzo miękki, a wewnątrz ma całkiem przyjemny schowek. Ten przed pasażerem, zobaczcie, jak się aksamitnie opuszcza. Normalnie nie zwracam na to uwagi, no ale tutaj to jest małe zaskoczenie. Bardzo głęboki, pojemny i wykończony surowo. Kierownica? Zacznijmy od tego, że w tej dopasionej wersji mamy regulację tylko w jednej płaszczyźnie. Ech, ta Japonia. Ale ogólnie kierownica jest ładna, skórzana, z przeszyciem. Mamy tutaj trochę przycisków do obsługi tempomatu czy multimediów i telefonu. Zegary, tutaj uwagę zwraca ten śmieszny daszek oraz te srebrne osłonki, bo wygląda to trochę, jakby było na jakichś zawiasach. Poza tym mamy analogowy prędkościomierz oraz obrotomierz, a na środku taki pomarańczowy wyświetlacz, na którym zobaczymy temperaturę cieczy chłodzącej oraz poziom paliwa, temperaturę na zewnątrz, no i informacje z komputera pokładowego. Niestety przełączanie tego komputera odbywa się za pomocą przycisku <laughs> tutaj na środku, co jest niewygodne i podczas jazdy praktycznie niemal niemożliwe do używania. Mało tego, Jeżeli odpalimy sobie tempomat, to w miejscu komputera wyświetlać nam się będzie prędkość i nie możemy tego przełączyć. Dopóki nie wyłączymy tempomatu, to nie sprawdzimy sobie na przykład spalania. Przy lewym kolanie kierowcy mamy jeszcze jeden istotny panel. Między innymi znajdziemy tutaj przycisk do zmiany trybu napędu, a także coś bardzo prostego, ale co niezwykle mi się podoba, to znaczy możemy tutaj zamknąć lusterka albo włączyć funkcję auto zamykania. I to w ogóle każdy samochód powinien posiadać, bo automatyczne zamykanie lusterek jest super. No chyba że jest bardzo mroźna i wilgotna zima, to wtedy mamy taki przycisk, wyłączamy tę funkcję na jakiś czas. Na drzwiach mamy srebrną klamkę o ciekawym kształcie, podłokietnik wykończony takim materiałem, przyciski od elektrycznych szyb i centralnego zamka, a na dole wąską kieszeń, ale z miejscem na napój, więc spokojnie tutaj coś do picia włożymy. Warto zwrócić też uwagę na listwę na progu, bo jest ona podświetlana. Fotele w naszym egzemplarzu regulowane w pełni manualnie, wyglądają ładnie, trzymanie boczne mają niezłe i w sumie są wygodne. Szkoda tylko, że siedzi się tak wysoko, ja jestem w najniższej możliwej pozycji, wolałbym siedzieć troszeczkę niżej. Miejsca mi tutaj nie brakuje w żadnym kierunku. Sprawdźmy tył. Z tyłu niestety jest znacznie słabiej. Siadając sam ze sobą, co prawda mam jakiś zapas na nogi, ale nad głową jest słabiutko. Do tego jest trochę wąsko, więc raczej na pewno trójka dorosłych tutaj nie usiądzie. Za to mamy zaczepy Isofix, kieszenie na fotelach oraz możliwość przewrócenia oparcia, dzięki czemu przewieziemy jakieś dłuższe przedmioty. Sprawdźmy teraz kufer. W Juke'u najwyraźniej panuje taka nieoficjalna zasada, że im bliżej tyłu, tym przestrzeni jest mniej. Spójrzcie zresztą sami, bagażnik wrażenia nie robi. Ma 251 litrów pojemności w wersji z napędem na przód, a w takiej jak tutaj, czyli z napędem na 4 koła, to zaledwie 207. Także może być słabo albo tragicznie. Na szczęście Nissan trochę się zreflektował w tym temacie. Po liftingu bagażnik ma już 354 litry, chociaż dla czteronapędówek i tak nadal jest to 207. W dodatku dużym problemem jest kształt tej przestrzeni, no bo jest ona mocno ograniczona przez te ponętne kształty tyłu. Poza tym pod podłogą mamy miejsce na koło dojazdowe oraz różne schowki. Gdyby się pozbyć tych stropianów i tego koła, to myślę, że moglibyśmy zwiększyć pojemność bagażnika, no może nawet o 1/3. Poza tym bajerów brak, jest tutaj plastikowo, tu mamy jakieś wnęki i spróbujemy teraz włożyć walizki. W zasadzie test będzie bardzo krótki i choć może Wam się wydawać, że tej przestrzeni pozostało tutaj jeszcze sporo, na przykład, nie wiem, może zmieści się walizka rozmiaru kabinowego? Otóż nie, dlatego że właśnie ten kształt nam przeszkadza. Dałoby się upchnąć pewnie jakąś miękką torbę, może jakąś torbę od laptopa, jakieś drobnostki, no ale finalnie test kończymy na największej walizce. Ruszajmy w drogę.
Dzisiaj zacznę nietypowo od pierwszych skojarzeń po wejściu do tego samochodu. No więc moje skojarzenia to Mercedes i Infiniti. Tak dobrze usłyszeliście. Przecież ostatni raz, kiedy tak dobrze mogłem obserwować wystające lampy na masce, to właśnie w G-klasie, a te błotniki, które widać w lusterku, no to właśnie w Infiniti. Oczywiście wrażenia z jazdy są zgoła inne niż w tych dwóch wspomnianych, ale wcale nie jest źle. Ten samochód jest zwarty, dość precyzyjny. Jak dla mnie układ kierowniczy jest trochę zbyt delikatny, taki sprężysty, ale jak przełączymy sobie tryb na sport, to to się zmienia na lepsze. Nadal nie jest idealnie, no ale jest lepiej. Zawieszenie, które składa się z kolumn MacPhersona z przodu oraz belki skrętnej z tyłu, albo wielowahaczy, jeśli jest napęd na 4 koła, zestrojone jest tak pośrednio i przyzwoicie wybiera nierówności. Na pokładzie jest automatyczna skrzynia biegów CVT, czyli bezstopniowa i jak pewnie wielu z Was kojarzy, pracuje ona charakterystycznie. Nie czuć tutaj tych zmian biegów, samochód często wyje przy przyspieszaniu, ale tutaj jakoś tragedii nie ma, a pewnie w naturalnym środowisku, czyli w mieście, w ogóle tego nie zauważymy. Myślę jednak, że największy wpływ na pozytywne wrażenia z jazdy tym egzemplarzem ma jego jednostka napędowa. Otóż tutaj pod maską znajduje się 1.6 DIGT, czyli benzyna z turbo i bezpośrednim wtryskiem. Generuje 190 koni mechanicznych, czyli jest jedną z najmocniejszych dostępnych w tym modelu, dzięki czemu osiąga setkę w 8,1 sekundy, a maksymalnie może pojechać 200 km na godzinę. Teraz sprawdzimy, jak poradzi sobie w teście elastyczności, czyli w przyspieszaniu od 60 do 90 km na godzinę. Gaz podłogę. Wynik zarejestrowany przez Driftbox to 3,2 sekundy, a ja od razu przechodzę do testu wygłuszenia wnętrza. Trochę szumów związanych z oporem aerodynamicznym oraz oporami toczenia opon tutaj słychać i to gołym uchem, a decybelomierz wskazuje przy prędkości 90 km na godzinę 60,4 dB. Pomiar z autostrady widoczny jest w tabeli. Jak wygląda temat widoczności? No, nie wygląda. Założenia tego projektu były takie. Zróbcie, żeby ten samochód wyglądał tak, jakby jechał, nawet jeśli stoi. No i to się odbiło na różnych praktycznych aspektach. Tylna szyba jest malutka, słupek C szeroki, linia okien mocno się wznosi i pomocne są tak naprawdę te spore lusterka boczne oraz kamera cofania o nie najlepszej jakości. Niestety, jak jest takie słońce jak teraz, to praktycznie nic nie widzimy ani na ekranie, ani na tym małym wyświetlaczu poniżej. NCAP przetestowało Juke'a i poszło mu bardzo dobrze. 5 gwiazdek. 1.6 DIGT, jego 190 koni mechanicznych w takim małym aucie zapewnia przyjemne wrażenia i dobre osiągi, więc trudno jeździć nim spokojnie. Mamy co prawda tutaj tryb Eco, który posiada różne wykresy i statystyki, które mają nas zachęcać do ekonomicznej jazdy, no ale nie jest to łatwe. Do tego napęd na 4 koła, no i automat CVT. Nie wróży to zbyt dobrych wyników w teście spalania. A ile wyszło? Zobaczcie na grafikę. Próbę przeprowadziliśmy na trasie, na autostradzie oraz w mieście.
Ten model pomimo kontrowersyjnego wyglądu stał się popularny i był na rynku niemal 10 lat. No i faktycznie, rynek wtórny to potwierdza. Patrząc na ogłoszenia na Otomoto, jest w czym wybierać.
Najtańsze egzemplarze kosztują 25-30 tysięcy złotych, ale to takie świeżo sprowadzone, do rejestracji i tak dalej. Na drugim biegunie cenowym jest odmiana Nismo RS, której cena sięga nawet 90 tysięcy złotych. Za 70-80 możemy kupić egzemplarz z końca produkcji ze śmiesznym przebiegiem, choć te autka ogólnie nie mają nakręcone dużo kilometrów, większość z nich nie ma na liczniku więcej niż 200 tysięcy kilometrów. Pełna lista ogłoszeń na Otomoto dostępna jest w linku w prawym górnym rogu oraz w opisie.
W gamie silnikowej znajduje się jeden diesel. Jest to dobrze znany z Renault 1.5 DCI. Ten motor miał kiedyś ciężki okres, ale w Juke'u występuje już mocno dopracowana wersja. Obawy jednak nie biorą się znikąd. Przez wiele lat Renault nie zmieniał pojemności i nazwy silnika i dla wielu 1.5 DCI to wciąż jest ten sam, w którym obracały się panewki.
A tak naprawdę to przeszedł tyle modernizacji, że mocno się różni i dziś wybierając taką jednostkę możemy być znacznie spokojniejsi. Oczywiście pod warunkiem, że olej silnikowy był zmieniany częściej niż co zalecane przez producenta 30 tysięcy kilometrów. Pamiętajmy też, że wymiana panewek to nie jest bardzo skomplikowana i droga operacja i czasami lepiej zrobić to profilaktycznie niż czekać na awarię silnika.
Wspomniany 1.5 DCI jest wyposażony w DPF z dotryskiem paliwa za pomocą osobnego piątego wtrysku. Silnik ten generuje 110 koni mechanicznych. W 2013 roku doszło do sporych zmian obejmujących inne wtryski czy turbo. Moc nadal ta sama, ale moment obrotowy troszkę urósł. Obie wersje są żwawe i oszczędne.
Benzynę zacznę omawiać od klasyka. Wolno ssące 1.6 z wielopunktowym wtryskiem paliwa. Ani to oszczędne, ani zrywne, za to proste i trwałe. Zresztą musi sobie tutaj dawać radę, skoro można go spotkać także w większym Qashqaiu, gdzie na pewno ma cięższe życie.
Początkowo miał 117 koni mechanicznych, choć występował w różnych wariantach mocy w zależności od rocznika i rynku, na jakim był oferowany. Można spotkać jeszcze wersję o mocy 94 i 112 koni mechanicznych. Osiągi akceptowalne: 11-12 sekund do setki i prędkość maksymalna około 170-180 km na godzinę w zależności od mocy i skrzyni.
Po liftingu do oferty dołączył 1.2 DIGT o mocy 115 koni mechanicznych. Tutaj mamy już turbo i bezpośredni wtrysk. Osiągi zbliżone do wolnossącego 1.6, z tym, że w tym przypadku moment obrotowy jest wyższy i jest dostępny od niższej prędkości obrotowej, co w codziennej jeździe daje po prostu lepsze wrażenia z jazdy. No i niższe spalanie, chociaż to, jak dobrze wiemy, jest mocno zależne od kierowcy, jego umiejętności oraz temperamentu.
Nissan to marka o bogatej tradycji w budowaniu aut sportowych. Stworzyli chociażby 350Z czy GTR-a, do których wzdycha wielu maniaków motoryzacji. Juke też otrzymał namiastkę sportowego DNA marki w postaci wersji Nismo. Pod jego maską znalazł się silnik 1.6 DIGT w dwóch wariantach mocy 190 lub 200 koni mechanicznych.
Osiągi niezłe, choć nie zwalają z nóg. Od 7,2 do 8,8 sekundy do setki i Vmax od 200 do 215 km na godzinę. Gdyby komuś było mało, to powstała jeszcze wersja Nismo RS z tym samym silnikiem, tyle że o mocy 218 koni mechanicznych.
Skrzynie biegów dostępne w Juke'u to 5- lub 6-stopniowy manual albo bezstopniowa skrzynia automatyczna CVT. Bezawaryjność tego modelu jest niezła. Wspomniałem już o panewkach w DCI, ale dodam jeszcze, że jak zawsze ryzykiem w nowoczesnym dieslu są turbina, koło dwumasowe czy wtryski. Im większy przebieg, tym ryzyko większe. Dlatego silniki wysokoprężne są dla osób, które więcej podróżują, przez co oszczędności w spalaniu na trasach zrekompensują im droższy serwis.
Wolnossący 1.6 posiada trwały łańcuch rozrządu, dobry dostęp do niedrogich części, a i LPG nie pogardzi.
1.2 i 1.6 DIGT mają skłonności do konsumpcji oleju silnikowego z powodu słabych pierścieni olejowych, a w dodatku spora moc w 1.6 obniża trwałość układu napędowego. Poddają się łożyska półosi, przegubów, a także sprzęgło.
Właściciele narzekają także na trzaski elementów wnętrza, choć w naszym egzemplarzu ja akurat tego nie odnotowałem, oraz pękające szyby czołowe przy zmianach temperatur.
I jeszcze w ramach małej ciekawostki, jeśli ktoś nie lubi Nissanów, a podoba mu się Juke, to może kupić sobie Infiniti ESQ. Chociaż nie wiem, czy ten model trafił gdzieś poza Chiny, ale dla chcącego nic trudnego.
Dla totalnych świrów czy też kolekcjonerów powstało kilka egzemplarzy odmiany Juke R z techniką przeniesioną z GTR-a. Także 3,8 litra pojemności, dwie turbiny, 600 koni mechanicznych i 4 sekundy do setki. Istny kosmos, tak samo jak cena, która wynosiła 2 miliony złotych. Spójrzmy jeszcze, ile może nas kosztować utrzymanie takiego samochodu. W pierwszej tabeli prezentujemy potencjalne wydatki związane z przeglądem zerowym, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a w drugiej poważniejsze naprawy mechaniczne i blacharskie. Jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, zajrzyjcie na Otomoto Części, link w prawym górnym rogu oraz w opisie.
Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz do nas na adres youtube@otomoto.pl. A teraz czas, abyśmy krótko podsumowali nasz test. Co nam się spodobało w Nissanie Juke pierwszej generacji? Nietuzinkowy wygląd. Wiadomo, to jest kwestia gustu, nie każdemu się spodoba, ale na pewno jest wyrazisty i świeży. Do tego sensowna gama silnikowa, w której znajdziemy zarówno wolno ssącą benzynkę, coś co zagwarantuje nam około 200 koni mechanicznych, jak i oszczędnego dieselka. Właściwości jezdne są przyzwoite, no i występuje tutaj napęd na 4 koła, na który nawet mamy wpływ, a dzisiaj coś takiego jest rzadkością w crossoverach. A co może wkurzać w tym modelu? Atrakcyjna linia sprawia, że widoczność jest ograniczona, z tyłu jest niezbyt dużo miejsca, szczególnie nad głową, a bagażnik jest nieforemny i niepakowny. Do tego jest kilka ergonomicznych niedogodności wewnątrz, na przykład przycisk od komputera pokładowego umieszczony tuż przy zegarach, guziczki od podgrzewania foteli schowane gdzieś pod podłokietnikiem, no i brakuje jakiejś półeczki, na przykład na telefon. Tymczasem ja już Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrybowania kanału, zostawiania łapek w górę, pisania komentarzy, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, hej! A co może wkurzać w tym modela? Który zaskakująco dobrze się sprzedawał, jest popularny, spotykany na ulicach. Blablabla.